Partnerem kanału jest Trola.pl. Cześć, witajcie, jestem Wojtek i chciałem tylko powiedzieć, że Space Spacemining działa naprawdę cuda, dlatego, że nagle wszyscy, wszyscy zaczynają odkrywać uniwersum Warhammera 40 tysięcy, a nie wiedzą, że my tu już ponad 6,5 roku. Czytamy i poznajemy świat Warhammera. Dziś mam dla was korla albo Klów, Cor korlowie, w wysokim gotyku, nazywani Bestiola superior, to rodzaj inteligentnych, rozwiniętych insektoidów wywodzących się z planety, nazywanej przez nich światem roju Logit, położonym w segmentum Pacyfikus. Najbardziej powszechna teoria na temat pochodzenia korlów głosi, iż ewolucyjnie są oni potemkami. Prymitywnych, bezkręgowych form życia, endemicznych dla planety Logit. Choć, choć wszyscy przedstawiciele tego rodzaju rodzą się równi, ich gatunek podzielił się na kilka podgatunków, rozwiniętych w ich larwalnych chłodniach. Ta sama teoria głosi, że podział ten był celowym działaniem korlów, którzy w procesie stworzenia swoich nowych braci wykorzystali hormonalną zupę, pobierając ją od swojej królowej i modyfikując ją. Substancja ta jest kluczowym produktem królowej, Potrzebne jej do składania kilku tysięcy męskich jaj dziennie. W nieznanym punkcie ich historii korlowie opanowali loty kosmiczne, przemierzając przestrzeń przy pomocy dystynktywnych okrętów łańcuchowych, z czasem opracowali jednak technikę budowania naprawdę zaawansowanych jednostek kosmicznych, docierając na coraz dalsze planety i stawiając tam kamienne monolity i wyryte w skałach teksty w swoim języku. Teksty te proklamują i ogłaszają wyższość kombinatu, potwierdzają ich niekwestionowaną władzę nad pobliską przestrzenią oraz informują o ich ostatecznym celu, jakim jest zdobycie całej galaktyki. Państwo tych insektoidów nazywane jest właśnie kombinatem Korlów, a jego siły najczęściej skupione są wokół ich najważniejszego, świętego świata. Zgodnie z treścią jednego z odkrytych tekstów, około 4000 lat temu, w 41. milenium, ich gatunek padł ofiarą swego rodzaju zarazy, mogącej pochodzić z osnowy. Imperialni ksenolodzy spekulują, że zaraza ta mogła zostać przeniesiona na ich przedstawicieli z ludzkich osadników oraz że może pochodzić od samego nurgla. Zgodnie z treścią tekstu, z pomocą przybyła do nich nieznana im wcześniej rasa. Obcych, prawdopodobnie eldarów. Za, pomocą, za swoją pomoc obcy mieli jednak zażądać zapłaty. Mieli poprosić królową Kombinatu, by ta wykluła dla nich nisko nie, nieskorodowany rój, czyli najprawdopodobniej rasę korlów odporną na zepsucie chaosu. Królowie odpowiedzieli jednak gniewem, zrywając przymierze i stając w obronie swojej królowej. Mimo to obcy nie odpuścili porywając ją. Pomimo jej utraty, ze złożonych przez nią jaj na świat przyszła jej następczyni, jednak Korlowie nigdy nie wybaczyli obcym tak wielkiej zniewagi. A to podłe długo uche. W 41. milenium arkii Administratum u boku floty okrętów wyruszyły na misję kolonizacyjną w ramach projektu Zasiewu na obszarze segmentum Pacificus, relatywnie blisko granic segmentum Solar i samej Terry. Niestety ich celem głównym okazała się przestrzeń zasiedlona przez kombinat Korlów w, w, w gromadzie uznanej za pozbawioną inteligentnego życia jeszcze przed tysiącami lat. Korlowie nie byli szczególnie szczęśliwi z faktu, że nowi, niechciani przybysze osiedlają się na planetach wyraźnie oznaczonych ich kamiennymi monolitami. W odpowiedzi postanowili dokonać masakry na około 30 tysiącach kolonistów, dając e, uciec w kosmiczną próżnię tylko jednej arce administratum. Arkę odnaleziono dopiero wiele miesięcy później. W trakcie piątego roku przemierzania tej przestrzeni przez eksploratora Mari Alic, w dniu wigilii św. Sebastiana Tora, jego okręty natknęły się na nią w odizolowanym od gwiazd regionie Segmentum. Pomimo spędzenia przy arce 20 kolejnych dni, jego załoga nie natknęła się nawet na ślad po korlach. W pewnym momencie swojej historii Kombinat zaczął poszerzać swoje granice o nowe układy gwiazdne, obejmując szlaki handlowe i stałe trasy przelotu imperialnych konwojów. Ku zdziwieniu wielu, Korlowie zaczęli porywać nawigatorów imperialnych okrętów. Jeden z ich jeńców, Corcilio Hegrel, z rodu Hegrelów, został później odnaleziony, jednak wnikliwe skany jego ciała ujawniły obecność nieznanego organizmu w jego czaszce. W 24 jednostce 804 roku 41 milenium w układzie makros imperialna flota patrolowa natknęła się na jeden z okrętów łańcuchowych korlów ze schwytanym nawigatorem na pokładzie i organizmem przypominającym dżdżownicę w czaszce. Imperialni ksenolodzy podejrzewają, iż organizm ten jest pasożytem, jednak cel, jaki przyświecał korlom przy zarażeniu nim nawigatora, pozostaje nieznany. Jedyna niesprawdzona teoria na ten temat głosi, iż organizm ten jest pasożytem, mającym zmuszać nawigatora do posłuszeństwa wobec woli królowej kombinatu, a zarażanie nim nawis nobilite może być sposobem na obchodzenie przez korlów swojej naturalnej niemożności do podróżowania przez osnowę. Jeśli w istocie tak właśnie jest, to porywając nawigatorów, ich gatunek może przyspieszyć swoją ekspansję o wiele tysięcy lat, potencjalnie wchodząc w poważny konflikt z całym imperium ludzkości. Sytuacja ta doprowadziła do znacznego zaostrzenia patroli floty Pacificus, mającej zapobiegać przyszłym porwaniom nawigatorów. Oprócz tego ten sam organizm został zauważony w prześwietlonych czaszkach ludzkich psioników, kontrolowanych przez samych korlów za pomocą feromonów lub komend wokalnych. Pierwszorzędne organy sensoryczne, korlów, składają się z sześciu kul sparowanych horyzontalnie i wyposażonych w fotoreceptory. Odbierające światło w określonej długości fal podstawowych. Ich ciała posiadają również trzy narządy węchowe. O licznych, tłustych warstwach rzęsek, połączonych bezpośrednio z neutralną kolumną nerwową. Ich podstawowa forma komunikacji wykorzystuje właśnie serię emitowanych chemicznie zapachów, przez co bezpośrednia interakcja z człowiekiem jest w ich przypadku niemożliwa. Na szczęście posiadają również runiczny język pisany, którego rozszyfrowanie okazało się dla ludzi w miarę proste. Kropka, kropka. kreska kreska to rysunek mego pieska. Ksenolodzy musieli jedynie odnaleźć i zastosować matematyczną zasadę, która łączy wszystkie elementy życia korlów z liczbami pierwszymi. Ich tułów składa się z niezwykle gęstej masy mięśniowej i jest pokryty hitynową endostrukturą. tułowia wyrasta osiem kończyn, z których każda podzielona jest trzema stawami. Cztery górne służą im głównie do manipulowania otoczeniem, a cztery dolne do przemieszczania się. Worek brzuszny pozwala im na obracanie tułowiem o 180 stopni, a stosowana przez nich technologia na wysokości podbrzusza nakazuje przypuszczać, iż korzystają oni ze swego rodzaju portów biomechanicznych naj, najpewniej przystosowanych pod integrację broni, pojazdów lub operowanie innymi urządzeniami. Odkrywając biologię tych istot, imperialni ksenolodzy zdołali ustalić, że istoty te musiały pochodzić od prymitywnych bezkręgowców z logit. Ich kończyny są zwinne, a wielu z zauważonych przez siły imperium korlów wspomagało ich funkcjonowanie złożoną technologią bioniczną. Sugeruje to za zarówno wysoką inteligencję tych istot, jak i bogatą i skomplikowaną historię ich rozwoju. Wielu badaczy wierzy, że naturalna długość życia korlów jest krótka, ale ich społeczeństwo jest wysoce uprzemysłowione. Żyją w strukturach przypominających zbite plastry miodu, orbitujące wokół ich świata tronowego, na którego powierzchni składają ciała swoich zmarłych. Synolodzy przypuszczają, że dorosłe osobniki żyją około 10 lat. Ich, życie, ich życia są zatem bardzo krótkie, ale ekstremalnie szybkie, co uosabia dominująca ich społeczeństwo ideologia, polegająca na oddawaniu czci przodkom poprzez pchanie ich niedokończonych projektów naprzód. Wyjątkiem od tej zasady jest sama królowa, której życie trwa setki, a być może nawet i tysiące terańskich lat. Korlowie wierzą w formę rasowej chwały, w której ekspansja i wielkie osiągnięcia stanowią jedyny akceptowalny rezultat śmierci miliardów ich pobratymców. Ich technologia, liczebność i zaawansowana technologia są czynią ich potencjalnie największym przyszłym zagrożeniem dla Imperium Ludzkości. Takie robale. Kombinat nauczył się tworzyć okręty, zarówno wysoce zaawansowane technicznie, jak i ciężko uzbrojone. Ich jednostki kosmiczne zbudowane są z połączonych segmentów, które w każdej chwili mogą podzielić się lub połączyć z innymi. Najczęściej stosowana przez Korlów taktyka dzięki której przez wiele lat unikali schwytania przez sługi imperium, polega właśnie na dzieleniu okrętów na pojedyncze segmenty i ucieczce w różnych kierunkach. Nie wiem, dlaczego mam teraz przed oczami, są takie, takie magnesiki, kulki, które można łączyć w różne, w różne części albo rozdzielać i jeszcze do tego są takie patyczki i można po prostu łączyć, tworzyć różne struktury i tak dalej. Nie wiem, dlaczego mam to przed oczami. Może dlatego, że właśnie tak wyglądają eee, statki korlów. Jak zostało wcześniej już wspomniane, korlowie nie znają technologii silników osnowy i nie potrafią podróżować przez Immaterium, co silnie ograniczyło ekspansję ich kombinatu. Wiele razy w przeszłości pozwoliło to osamotnionym okrętom na ucieczkę przed próbującymi dokonać abordażu na ich pokłady korlom. Niestety, istoty te raz jeszcze potwierdziły swoją wielką inteligencję, Powiem od jakiegoś czasu po spotkaniach z korlami siły Imperium zgłaszają, że w okręty kombinatu wbudowana jest zdobyta na Imperium machineria. Zdobycie i poprawne wykorzystanie przez te istoty silników osnowy wydaje się być już zatem jedynie kwestią czasu. Po spotkaniu z takimi robakami ciśnie się na usta tylko: Brother, bring me flamer. The Heavy Flamer. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. E, co? Słyszymy się? Słyszymy się pewnie całkiem niedługo. Mam nadzieję ostatnio sporo tych filmów wpadło. Mam nadzieję, że się cieszycie i że jest ich coraz, coraz więcej są ciekawe. Wiecie gdzie mnie znaleźć? Oczywiście na YouTubie, na Spotify'u i oczywiście na Patronajcie. Możecie mnie słuchać w, na każdej z tych platform. E, a oczywiście zapraszam też na Discorda. Tam również gramy, gadamy i różne rzeczy robimy. E, brzydkie, a nawet ładne. I najważniejsza rzecz, szerzymy słowo. I jeden, ten główny Erebus niosący słowo jest tam przewodniczącym. Trzymajcie się, do następnego razu strzałeczka.